Polska z jej różnorodnym krajobrazem, bogatą historią i rozwijającą się infrastrukturą turystyczną, oferuje niezliczone możliwości na niezapomniane wakacje. Od tętniących życiem miast po spokojne góry i malownicze wybrzeże, każdy znajdzie coś dla siebie. Przedstawiamy 15 najlepszych miejsc na wakacje w Polsce, które z pewnością zachwycą każdego podróżnika. Kraków, miasto królów i magii. Kraków to absolutna perła na mapie Polski, urzekająca swoją historią, architekturą i niepowtarzalną atmosferą. Rynek Główny, jeden z największych średniowiecznych placów w Europie, Wawel z katedrą i Zamkiem Królewskim, urokliwe uliczki Kazimierza oraz niezliczone muzea i galerie sprawiają, że Kraków jest obowiązkowym punktem na liście każdego turysty. Wieczorem miasto ożywa w licznych kawiarniach, restauracjach i klubach, oferując rozrywkę na każdy gust. Warszawa, stolica dynamicznych kontrastów. Warszawa to miasto, które po wojennym zniszczeniu odrodziło się z popiołów, stając się nowoczesną metropolią pełną kontrastów. Z jednej strony zabytkowe Stare Miasto wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, z drugiej nowoczesne wieżowce i tętniące życiem centrum biznesowe. Muzeum Powstania Warszawskiego, Łazienki Królewskie, Pałac Kultury i Nauki oraz interaktywne Centra Nauki Kopernik to tylko niektóre z atrakcji, które czekają na odwiedzających. Gdańsk, brama do morza i historia Solidarności. Gdańsk, miasto o bogatej historii portowej i symbol walki o wolność, oferuje niezapomniane wrażenia. Długi targ z fontanną Neptuna i dworem Artusa, malownicze uliczki głównego miasta, a także Europejskie Centrum Solidarności to miejsca, które koniecznie trzeba zobaczyć. Bliskość Sopotu i Gdyni, tworzących Trójmiasto, umożliwia łatwe przemieszczanie się między różnymi atrakcjami nadmorskimi. Zakopane i Tatry, królestwo górskiej przygody. Dla miłośników górskich wędrówek i zapierających dech w piersiach widoków, Zakopane i Tatry są idealnym miejscem. Krupówki, Gubałówka, Skocznia Wielka Krokiew oraz liczne szlaki turystyczne o różnym stopniu trudności gwarantują niezapomniane wrażenia. Zimą Zakopane zamienia się w stolicę sportów zimowych, oferując doskonałe warunki do jazdy na nartach i snowboardzie.
Wrocław, miasto mostów i krasnali. Wrocław, położony na Odrze i jej licznych dopływach, słynie z pięknych mostów i urokliwych wysp. Rynek, Ostrów Tumski z katedrą świętego Jana Chrzciciela oraz słynne krasnale rozsiane po całym mieście tworzą magiczną atmosferę. Wrocław oferuje również bogate życie kulturalne, liczne muzea i galerie, a także tętniące życiem kawiarnie i restauracje. Półwysep Helski, raj dla wodniaków. Półwysep Helski to raj dla miłośników sportów wodnych. Długie, piaszczyste plaże, płytkie wody Zatoki Puckiej oraz wiatr stwarzają idealne warunki do uprawiania różnych dyscyplin. Ponadto półwysep oferuje urokliwe miejscowości takie jak Hels Fokarium, Chałupy czy Jastarnia, gdzie można odpocząć i cieszyć się nadmorskim klimatem. Mazury, kraina tysiąca jezior. Mazury to idealne miejsce dla osób szukających spokoju i kontaktu z naturą. Kraina Tysiąca Jezior oferuje niezliczone możliwości do żeglowania, kajakarstwa, wędkowania i pływania. Rejsy statkiem, spacery po lesie, obserwacja ptaków oraz wizyty w urokliwych mazurskich miasteczkach, takich jak Mikołajki czy Giżycko, zapewniają relaks i odprężenie. Toruń, gotycki klejnot i miasto Kopernika. Toruń, miasto narodzin Mikołaja Kopernika, zachwyca doskonale zachowaną gotycką architekturą. Stare miasto, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, z rynkiem staromiejskim, ratuszem i krzywą wieżą, przenosi w czasie. Obowiązkowo trzeba spróbować słynnych toruńskich pierników i odwiedzić dom Kopernika. Sopot, elegancja i rozrywka nad Bałtykiem. Sopot to elegancki kurort nadmorski, słynący z najdłuższego drewnianego molo w Europie oraz słynnego festiwalu w Operze Leśnej. Długie piaszczyste plaże, luksusowe hotele i tętniące życiem centrum miasta z licznymi restauracjami i klubami nocnymi sprawiają, że Sopot jest idealnym miejscem na wakacje pełne relaksu i rozrywki. Bieszczady, dzika przyroda i odosobnienie.
Dla tych, którzy pragną uciec od zgiełku cywilizacji i zanurzyć się w dzikiej przyrodzie, Bieszczady są idealnym wyborem. Połoniny, dziewicze lasy, rzadkie gatunki zwierząt oraz unikalna kultura Bojków i Łemków tworzą niepowtarzalną atmosferę. To doskonałe miejsce na długie wędrówki, obserwację zwierząt i odnalezienie wewnętrznego spokoju. Szczecin, miasto portowe z duszą. Szczecin, stolica Pomorza Zachodniego, to miasto o bogatej historii i rozwijającej się turystyce. Wały Chrobrego, Zamek Książąt Pomorskich, Katedra Świętego Jakuba oraz piękne parki i jeziora w okolicy oferują wiele możliwości spędzania czasu. Miasto jest również ważnym ośrodkiem kulturalnym, z licznymi festiwalami i wydarzeniami. Kazimierz Dolny, malowniczy zakątek nad Wisłą. Kazimierz Dolny to urocze miasteczko położone nad Wisłą, słynące z malowniczej architektury renesansowej, wąwozów lessowych i artystycznej atmosfery. Rynek z zabytkowymi kamienicami, ruiny zamku, kościół Farni oraz liczne galerie sztuki i pracownie artystów przyciągają turystów. To idealne miejsce na romantyczny weekend lub spokojne wakacje. Roztocze, kraina wąwozów i czystego powietrza. Roztocze, z jego pagórkowatym krajobrazem, głębokimi wąwozami lessowymi, malowniczymi rzekami i czystym powietrzem, to doskonałe miejsce na aktywny wypoczynek. Szumy nad Tanwią, Roztoczański Park Narodowy z konikami polskimi, Zamość, miasto idealne wpisane na listę UNESCO oraz liczne szlaki rowerowe i piesze czekają na odkrycie. Łódź, miasto włókienników i kreatywności. Łódź, niegdyś potężne centrum przemysłu włókienniczego, przeszła w ostatnich latach metamorfozę, stając się miastem kreatywności, sztuki i designu. Ulica Piotrkowska, jedna z najdłuższych ulic handlowych w Europie, fabryki przerobione na centra handlowe i kulturalne, Muzeum Sztuki oraz festiwale filmowe i modowe przyciągają turystów. Ustka, urokliwy kurort nadmorski. Ustka to klasyczny, urokliwy kurort nadmorski, idealny na rodzinne wakacje. Szerokie, piaszczyste plaże, promenada, latarnia morska oraz port rybacki tworzą przyjemną atmosferę. W okolicy znajdują się również liczne ścieżki rowerowe i piesze, a także Słowiński Park Narodowy z ruchomymi wydmami, który jest obowiązkowym punktem wycieczki. Polska oferuje niezliczone możliwości na udane wakacje, niezależnie od preferencji. Od górskich wędrówek po relaks nad morzem, od zwiedzania zabytkowych miast po aktywny wypoczynek na łonie natury, każdy znajdzie coś dla siebie w naszym fascynującym kraju.